Witam, tym razem przeczytam Wam opowiadanie, które już czytaliśmy w przedszkolu, ale pamiętam, że bardzo Wam się podobało. O dwóch kubkach i o tym, co dzieje się, kiedy dzieciom kończy się paliwo. Ła! Kuba ziewa podczas kolacji, jakby chciał kogoś połknąć. Jest taki zmęczony. Ten dzień był pełen wrażeń. Razem z mamą, tatą i Lenką byli na wycieczce rowerowej. Potem w parku linowym. Kuba aż 3 razy przeszedł trasę dla dużych dzieci, choć ma dopiero 6 lat. Teraz trochę bolą go nogi i ramiona, ale to nic, jest już w piżamie, zaraz umyje zęby i pójdzie spać. Patrzcie. Obok Kuby przy stole siedzi Lenka, trzyma w ręce kanapkę i bardzo powoli, coraz wolniej ją przeżuwa. Chyba zaraz zaśnie, ona też jest zmęczona, choć podczas wycieczki rowerowej siedziała w foteliku zamiast pedałować jak Kuba. No tak, ona ma dopiero 3 lata i jeździ tylko na rowerku biegowym, bardzo powoli. Kochanie, zaraz zaśniesz z tą kanapką, mówi czule tata. I ja chcę pić, mówi słabym głosem Lenka i odkłada kanapkę na talerz. Prosisz o picie? Już się robi, odpowiada wesoło tata. Wstaje od stołu, idzie do kuchni i po chwili wraca z zielonym kubkiem pełnym wody. Proszę bardzo, zielony, twój ulubiony. Ale ja nie chcę zielonego, ja chcę różowy, jęczy Lenka. To dla ciebie tak bardzo ważne, upewnia się tata. Tak, okropnie ważne. Skoro tak, to dostaniesz różowy, odpowiada tata uroczystym głosem. Idzie do kuchni po różowy kubek, po czym przelewa wodę z zielonego kubka do różowego. Nie! Lenka wydaje z siebie wściekły ryk. Nie, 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 nie! Dziewczynka raz po raz uderza piąstkami w stół. Tata marszczy brwi. Chyba stracił cierpliwość. Zobaczcie. Lenka marszczy brwi. O co ci znowu chodzi? Pyta Lenkę niezbyt miło. Dziewczynka gwałtownie odsuwa swoje krzesło od stołu i osuwa się na podłogę. Głośno płacze. Mama wzdycha i zgaduje. Chciałaś nową wodę, nie z zielonego kubka. Tak, Lenka szlocha, nie będę piła wody już nigdy. Tata przewraca oczami. Mama siada na podłodze obok Lenki i mówi do niej bardzo powoli i łagodnie. Widzę, że jest ci bardzo źle, córeczko. Jesteś chyba smutna i zawiedziona. Chciałaś różowy kubek i nową wodę. Lenka nadal płacze, ale zaczyna słuchać. Mama delikatnie masuje plecki dziewczynki, która powoli się uspokaja. Co możemy zrobić, żebyś poczuła się trochę lepiej? Pyta mama. Przytul, mówi Lenka. Wstaje i rzuca się w ramiona mamy. Hej, Lisiu, czytamy.
Po chwili Lenka całkiem spokojnie puszcza mamę. Sięga po kubek i pije. Już nie ma dla niej znaczenia, czy to nowa woda, czy woda przelana z zielonego kubka. Widzę, kochanie, że jesteś zmęczona i śpiąca. Pójdziemy się teraz położyć. Dobrze? Pyta mama. Tak, chcę misia i spać. I przytul, mamrocze Lenka, ziewając szeroko. Dobrze, a po drodze wstąpimy do łazienki i umyjemy ząbki. Najpierw misiowi, a potem tobie. Mama niesie senną Lenkę do łazienki. Kuba i tata zostają przy stole i kończą kolację. Dlaczego ona tak się zachowuje? Pyta Kuba. Ciocia Zosia wczoraj na placu zabaw mówiła, że Lenka jest niegrzeczna. Sądzę, że nie ma niegrzecznych dzieci. Są tylko dzieci, którym skończyło się paliwo i nie mają siły zachowywać się właściwie, odpowiada tata. Paliwo? Kuba się zdziwił. Nie jesteśmy przecież samochodami. Nie jesteśmy, ale tak jak samochody potrzebujemy czegoś, co daje nam energię. Dla samochodów tym czymś jest paliwo, a dla ludzi, jak myślisz, co to takiego? Jedzenie i picie, zgaduje Kuba. Dokładnie tak. A czegoś takiego potrzebujemy wszyscy. Wszyscy powinniśmy sprawnie działać. No nie wiem, Kuba zamyśla się. A kiedy czujesz się źle, pyta tata. Kiedy jestem chory, kiedy się zdenerwuję albo jestem smutny, kiedy jest dużo dzieci i głośno krzyczą, kiedy moi koledzy się kłócą, no i kiedy jestem niewyspany. Hejli, jesteś na wizji. <clears throat> Widzisz, synku? W każdej takiej sytuacji zużywa się twoja energia. Podobnie jak samochód spala paliwo. Zwykle chcemy postępować tak, żeby nie sprawić komuś przykrości, ale kiedy mamy bardzo mało energii, możemy zachowywać się inaczej, niż byśmy chcieli. Lenka była bardzo zmęczona i mało dziś zjadła, to dlatego tak gwałtownie zareagowała. Umie przecież poprosić o nową wodę, ale teraz nie była w stanie. Jej bak był prawie pusty. W samochodzie jest takie żółte światełko, które zapala się, kiedy w baku jest mało paliwa. Fajnie by było, gdyby ludzie mieli takie lampki. Puszcza wodze fantazji Kuba. Od razu byłoby wiadomo, do kogo nie należy podchodzić, żartuje tata. A wiesz, tak naprawdę mamy takie lampki. Jeśli ktoś, czy to dziecko, czy dorosły zachowuje się źle, to można założyć, że jest mu źle. I kiedy my sami zrobimy coś, czego nie rozumiemy, to zwykle powodem jest pusty bak. Jak myślisz, co wtedy trzeba zrobić? Zatankować. Tak jest. To co teraz zrobisz? Pyta tata z uśmiechem. Pójdę spać, jestem okropnie zmęczony. Kuba ziewa. Dobry pomysł, tylko najpierw umyj zęby. I zadanie dla Was na dzisiaj. Narysujcie Sytuacje, w których jesteście bardzo zmęczeni. Narysujcie rzeczy, które odbierają Wam energię, które zabierają Wam paliwo i narysujcie czynności albo to, co lubicie robić, albo to, po czym czujecie się lepiej i macie więcej tej energii. Spróbujcie, jest to trudne, ale liczę na Was, wiem, że sobie poradzicie. No, Hayley dzisiaj po prostu chyba już się układa do spania. Co, Hayley? Idziesz spać? Papa dzieciom powiedz. Brzucha do głaskania.